Do startu. Gotów.
Już nie odpuszczamy!
Deptaj!
O tak, i razem! O, dohamuj se i już!
Tor na pewno jest bardzo nowoczesny, wyprofilowane łuki ma. Dwa łuki są inne, więc trzeba każdy łuk inaczej pokonywać. Jest bardzo na tym torze widowiskowa jazda i naprawdę są efektowne akcje, można przeprowadzać i walka w kontakcie. Bardzo fajny tor do jazdy, do walki.
A jeśli chodzi o nawierzchnię, możesz coś o niej powiedzieć, jak tutaj się sprawdza w praktyce?
Jak na świeżą nawierzchnię nową, to bardzo dobrze się zachowuje. Jest twarda, równa i fajnie się ją układa. Otwarcie mamy 16 maja, mecz ligowy z Lwami Częstochowa. Bardzo ciekawe zawody się zapowiadają. W ubiegłym roku udało nam się pojechać w Częstochowie mecz. Tam nieznacznie przegraliśmy. W tym roku chcemy się zrewanżować. I mecz będzie bardzo ciekawy. Tor dla przeciwników jest bardzo niewiadomą. My już się tu wjeżdżamy i coraz lepiej nam to idzie na tym torze. Otwarcie jest o godzinie 16. Prezentacja punktualnie 16.